Jak widzicie, prześwit bramowy mocno nam się zmienia. Echo ładnie się tutaj roznosi. Mamy już położoną tynk, siatkę. Chłopaki wyrównują właśnie powierzchnię. Wcześniej stary tynk został skuty. Na górze, jak widzicie, są zamontowane płyty, o których już Wam wspominałem, specjalne płyty aquapanele, tak zwany suchy jastrych, który ma ogromną odporność, jeżeli chodzi o warunki atmosferyczne. Zwykła płyta karton gipsowa by nam się szybko połamała, popękała, a ta jest odporna na wilgoć, na czynniki zewnętrzne. Dzięki temu nadaje się właśnie do zastosowania tutaj takiej przestrzeni prawie zewnętrznej. Tak? Wspominałem Wam już kiedyś, że w prześwicie bramowym pojawi się też sztukateria. Na wysokości 1,30 m będzie taka piękna listwa odcinająca nam płaszczyzny, a w tej górnej części będą dwa takie duże prostokąty, ala takie ramy obrazowe, no i będą tworzyły fantastyczny efekt. No i jeszcze teraz siedzimy i pracujemy nad kolorystyką. Myślę, że wrzucimy Wam też jakiś materiał, może podpowiecie nam, który kolor Wy byście wybrali. Teraz magicznie przeskoczyliśmy do budynku B. Jak możecie zauważyć, fartuch w aneksie kuchennym, piękne płytki. Ściany łazienki już stały, ale doszła hydroizolacja w łazience. No i myślę, że jeszcze jakieś 2 tygodnie i te mieszkania tutaj w budynku B też powinny być gotowe do sesji. Teraz szybki teleport na górę budynku B. Możecie zobaczyć też fajne mydełka, chociażby w aneksie kuchennym, czy za chwilę Przemek pokaże Wam fajne płytki w łazienkach. W częściach wspólnych mamy już praktycznie wszystko zrobione. Jak widzicie, kończymy teraz prześwit bramowy. Oryginalna nasza brama poszła właśnie do piaskowania i do renowacji. Sama, nie wiem jak to nazwać, rama tej naszej bramy jest już oczyszczona, będzie też przemalowana proszkowo, zostanie dodatkowo wzmocniona i później cała konstrukcja zostanie ponownie zmontowana. Teraz mamy chwilowo bramę tymczasową zamontowaną na czas tej renowacji.